Dość tego. To już jest przegięcie. Tak właśnie pochowaliśmy polską policję. Aż. Koniec, nie ma. Psy zdechły. Psy zdechły. Niech pan uważa.
Panie Piszczek, pan to zabierze.
Dlaczego?
Pan to sobie zabierze.
Bo co?
A dostanie pan kolejny wniosek do sądu za zaśmiecanie.
Proszę, nie, nie rozumiem.
A dostanie pan kolejny wniosek do sądu za zaśmiecanie.
Proszę pana, protestować mi jest wolno, a wy, wy urządzacie bezprawie.
Nie, nie w takiej formie, więc proszę to zabrać, bo będzie pan miał kolejny zarzut w związku z zaśmieceniem miejsca publicznego.
W takiej formie. Proszę pana, pan mi nie będzie rozkazywał, w jakiej formie ja mam protestować. Jak się pan nazywa? M.
Komisarz, komisarz Marcin Dzięcioł, więc panie Piszczek, pan sobie to zabierze.
Dzięcioł. A, to pan komendant, tak? Nie, nie zabiorę sobie tego.
Więc panie Piszczek, informuję pana, iż w związku z dzisiejszym zachowaniem będzie sporządzony kolejny wniosek o ukaranie do sądu.
Bo co? Bo co? Bo co? Weź, człowieku, ty się puknij w głowie, co ty robisz.
Proponuję panu uważać, co pan mówi.
A co mówię?
Panie Piszczek, z panem jest wszystko w porządku?
Co? Proszę?
Wszystko w porządku z panem jest?
A z panem?
Ze mną jak najbardziej.
No chyba nie. Twierdzę, że, twierdzę, że chyba nie.
Panie, twierdzi pan, że nie.
Proszę?
Twierdzi pan, że ja nie jestem w porządku.
No nie jest pan w porządku.
Ja uważam, że jest.
Nie jest pan w porządku.
Więc proponuję to panu zabrać.
Proszę pana, ja pochowałem właśnie polską policję.
Yy, no to informuję pana, iż będzie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu za przeszkodzenie.
Że co?
A jeżeli, yy, a jeżeli, proszę pana, jeszcze coś się stanie, to w związku ze spowodowaniem zagrożenia pożarowego.
No niech pan kieruje. Proszę pana. Proszę pana.
Tyle panu mam do powiedzenia.
To jest znicz i tam jest świętej pamięci polska policja.
Więc, a nie wie pan, że nie wie pan, że ten znicz knot się przechyla i się zapala, zapala plastik?
Ale proszę pana, samo się nie zapali, samo się nie zapali.
Nie wie pan o tym?
Jeżeli nie będziecie ruszać, tak.
Jest pan pewien? Chodzi pan na cmentarz czasem?
Proszę pana, a co tam pisze?
Pytanie, chodzi pan na cmentarz?
O, o, proszę pana, tam jest rota ślubowania.
Ja się pytam, czy chodzi pan na cmentarz czasem?
Ślubował pan przez przestrzegać konstytucję?
Chodzi pan na cmentarz?
Proszę pana, wysłałem, wysłałem wam maila.
Zapytałem proste pytanie.
Odpowiedzieliście mi na maila?
Ma pan trzydzieści dni na udzielenie odpowiedzi.
Wzywam, wzywam pana, wzywam pana do przestrzegania praw konstytucji.
Znakomicie mnie, cieszy mnie to, że pan wie. Cieszy mnie. Więc ja pana informuję, niech pan spojrzy, że ten knot się przechyla.
Wzywam pana do przestrzegania praw konstytucji.
Jeżeli zapali się plastik, zapali się to i elewację.
Wzywam pana do przestrzegania praw konstytucji. Wstydzi się was kraj! Wstydzi się was kraj!
Więc yy, panie Piszczek, pan sobie to zabierze.
Wstydzi się was kraj! Odejdź ode mnie, człowieku! Nie podchodź do mnie, bo będę musiał użyć gazu.
Niech pan sobie to zabierze. Co pan będzie musiał zrobić?
Gazu użyć.
Co pan będzie musiał zrobić? Pytam pana, co pan będzie musiał zrobić?
Je- jeżeli pan naruszy moją nietykalność.
Panie Piszczek, zaraz pan będzie zatrzymany, za chwilę.
Za co?
Za groźby.
Jakie groźby? Ładnie. Pięknie. No niech mnie zatrzymują. Podchodził do mnie i dość tego. Pozdrawiam.